No uwaga, idę. <laughs> Uwaga, zielone pogotowie. <laughs> O ja.
Nie robić tego w domu.
<laughs> Ania, trzymaj się. <laughs> A, leci.
O, utknęło.
Patrz, drzewko nam dziękuje. Takie serduszko nam wysłało. <laughs> Jaka dzielna dziewczyna.
To nie takie łatwe.
<laughs> Witajcie, mili goście, na naszym stryżku. Jesteśmy w komplecie.
Cześć.
<laughs> Tutaj się mnoży coraz więcej osób.
Więcej kapusty.
Mam nadzieję, że jeszcze tutaj dojdą <laughs> jakieś osoby kiedyś i będzie nas pełno.
Daj Boże, amen.
I nie spodziewaliśmy się w ogóle. Ja myślałam, że dzisiaj to już nie namówię nikogo, raczej <laughs> będzie jakaś przerwa. A tu nie, dzisiaj.
Nie no, beze mnie takie rzeczy.
No bez ciebie myśmy musieli Mikołaja, musiały wyciągnąć aż nie powiem skąd. <laughs> Nie żartuję, przyszedłeś z wielką chęcią, ale dużo pięter musiałeś <laughs> pokonać.
Z wielką radością.
Super. Słuchajcie, dzisiaj rozmawiamy, chcemy porozmawiać, rozważyć krótko. Patrzymy na czas, jest godzina 22. Tak myślę z 15 minut, nie? Hania, wczoraj było 15 minut i tak w sam raz.
10 nawet było.
Tak? Czy 12?
12, no.
No. Tam ci nie wieje z tyłu?
Nie jest dobrze. Dzięki.
Dobrze, chcemy porozmawiać, bo wczoraj mówiłyśmy o... Tytuł był taki dosyć mocny, Serce do niszczarki, czyli dalej ciągniemy temat, który Mikołaj podjął w jednym ze swoich ostatnich filmów, czyli walka z duszą, tak? Czy tracić duszę?
Tak, a skąd ten tytuł? Życie do niszczarki?
Serce do niszczarki!
O, nie
Serce.
Bo mamy rozrywać nie szaty w poście, tylko serce.
oglądałeś? Tak, serca.
Ale to sama na to wpadłaś?
Tak. <laughs>
Świetne.
To jest autentyczne.
No, także wiesz, trochę się wyszkoliłam w tych tytułach clickbaitowych, tak?
No.
Czy jak to się mówi?
No.
No, YouTube'owych, żeby łatwo było kliknąć i tak.
Mm.
Także wczoraj mówiłyśmy o tym rozrywaniu serca i dzisiaj poszłyśmy z Hanią przycinać nasze sykomory do ogródka. <laughs> I na początku tego filmu, bo chcę zamieścić właśnie taki fragmencik, jak Hania wycinała jeden konar i po przecięciu dosłownie na środku ukazało się takie ciemne serduszko wewnątrz. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam, bo zazwyczaj konary jak się przetnie, to mają te swoje takie, jak to się nazywa, te przyrosty okrągłe. Wokół rdzenia zawsze są przyrosty, a tutaj słoje, o.
Słoje.
A tutaj takie wyraźne, czerwone prawie <laughs> serduszko.
Mm. Tak, tak.
Zresztą to na filmie widać. Także Pan Bóg nam chyba potwierdził to, co wczoraj <laughs> mówiłyśmy na temat tego serca, rozrywania serca. No i chcemy się z wami podzielić dzisiaj No trudno, ja muszę być takim narratorem tutaj, no bo to <laughs> was goszczę na stryżku, muszę się
Mm.
Dokładnie.
dwoić i troić, żeby to nabrało.
No zawsze w rodzinie musi być jakiś animator. <laughs>
O, no, akurat tutaj tak mi przypadło. No więc chcemy porozmawiać dzisiaj przede wszystkim o dzisiejszych czytaniach, w których wyraźnie widać, bo to jest też jakby kontynuacja tej naszej historii z komentarzami Rity, która chciałaby, żeby Watykan wprowadził jakąś trzecią drogę. Bo tutaj i w Księdze Powtórzonego Prawa dzisiaj mamy o tym, że Pan Bóg kładzie przed nami życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Czyli są tylko dwie drogi. To samo jest w psalmie pierwszym. Może Hania, chcesz skomentować pierwszy psalm?
Mm.
Z tymi dwiema drogami. Bo tam też nie ma żadnej środkowej drogi, nie?
Mhm. Tak, tak.
<laughs>
Tak, to jest bardzo ciekawe.
Nie ma trzeciej drogi.
No.
To jest bardzo ciekawe. No, mnie akurat w tym psalmie... Z tym psalmem kojarzy mi się taki jeszcze fragment z listu do Jakuba. Ja taką może przytoczę, akurat też tak dzisiaj miałam go w sercu.
Mhm.
Cudzołożnicy i cudzołożnice. Czy nie wiecie?
O ja.
Czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? Jeśli więc ktoś chce być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga. Czy sądzicie, że na próżno Pismo mówi, duch, który w nas mieszka, zazdrośnie pożąda? To właśnie wczoraj też było w czytaniach, że Bóg jest zazdrosny.
Mhm.
I dalej jest, zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was, obmyjcie ręce grzesznicy, oczyście serca ludzie umysłu dwoistego.
Mhm.
I bardzo mnie dotyka to, że właśnie Bóg zarówno w Starym Testamencie, jak i w Nowym pokazuje, że niestety nie ma kompromisów na tych dwóch drogach, że one się nigdzie nie krzyżują, że nie biegną równolegle, że biegną zupełnie różne miejsca, prowadzą do zupełnie innego celu.
Mhm.
I niestety, jeżeli nie podejmujemy działań w celu oczyszczenia naszego serca, tak, w celu postępowania drogą przyjaźni z Bogiem, to nie załapiemy się na tą drogę i nie dojdziemy do tego celu. Po prostu zbłądzimy podobnie jak ci, którzy świadomie wybierają drogę nieprzyjaźni z Bogiem i przyjaźni ze światem. Bo gdyby było inaczej, to myślę, że Bóg nie pokazywałby w tak wielu miejscach w Piśmie Świętym, że trzeba naprawdę takiego radykalnego Zdecydowania się na jedną z tych dróg i podjęcia bardzo też radykalnych działań, żeby się na niej utrzymać. Tak samo jak Jezus mówi, że jest ta szeroka droga i wąska droga i że no się trzeba naprawdę wcisnąć w tę drogę.
Tak.
<laughs> Tak, nie ma żadnej trzeciej.
Znowu są dwie drogi, nie? Mm.
Jeżeli chodzi o ten psalm pierwszy, to właśnie od jakiegoś czasu porusza mnie to, że ten człowiek, który jest na tej dobrej drodze, tak można powiedzieć, drodze przyjaźni z Bogiem, to jest człowiek, który dniem i nocą rozważa prawo Boże i Słowo Boże.
Mm. O, dokładnie.
Bo był taki okres jakiś czas temu, kiedy tak trochę miałam taki problem z tym, żeby dobrze zorganizować sobie czas na czytanie jakichś książek, na różne rzeczy w swoim życiu i tak zastanawiałam się i pytałam, Boże, ale w sumie to ile czasu powinnam poświęcić na Twoje słowo?
Mm.
Ile czasu powinnam poświęcić na modlitwę, na rozważanie tego słowa?
Mm.
No bo to przecież chyba no niemożliwe, żeby jakoś nie wiadomo ile czasu na to poświęcić, no okej, godzinę, czy tam 20 minut codziennej modlitwy. I wtedy właśnie przeczytałam ten psalm i poruszyło mnie to, że nie tylko w tym psalmie, ale w ogóle w psalmach jest napisane, że Bóg, że w ogóle to Słowo Boże właśnie, człowiek, który ufa Bogu, myśli nad Słowem Bożym w dzień i w nocy, że to jest naprawdę jego życie.
Mm.
I pierwsza moja myśl była taka, nie no, to jest niemożliwe. <laughs> To w ogóle jest niemożliwe. Ale wiecie, tak druga taka myśl, która się pojawiła w moim sercu, to Boże, jeżeli to jest możliwe, a wierzę, że Twoje słowo jest prawdziwe i że można tak iść tą drogą, że tak zakochać się w Twoim słowie, tak zakochać się w Tobie, że tak kochać właśnie Boga, że ten świat już nie będzie mnie pociągał, nie?
Mm.
To jest właśnie to, jakby wybór miłości.
Mm.
To, co rzeczywiście najbardziej kochasz w swoim życiu. I nawet jakby mówię o tym, bo że ja właśnie tak się pomodliłam, że Boże, daj mi tak Cię pokochać, żebym rzeczywiście mogła nosić to Twoje słowo i tą miłość do Ciebie i we dnie, i w nocy.
<laughs>
I naprawdę widzę, jak Bóg przemienia moje serce. I z jednej strony jest to, widzę, kwestia też łaski, czyli takiego pragnienia. Boże, chcę tak rzeczywiście Cię kochać, ale też, no bo często jakby nie potrafimy tak od razu, jakby radykalnie, nie wiem jak odciąć się od pewnych rzeczy. Natomiast to jest piękne, że Bóg, jeżeli decydujemy się na tą drogę miłości do Niego, to Bóg pomaga nam właśnie odcinać powoli różne rzeczy, takie właśnie jak te gałęzie, które nie owocują na przykład, tylko tak zagęszczają to nasze życie i sprawiają, że dociera do niego mniej światła, że owoce naszego życia są takie słabe.
Mhm.
I to przychodzi naturalnie. To przychodzi naprawdę naturalnie, że nie jest to jakieś tam radykalne cięcie i tak, że czasami trzeba podjąć radykalne cięcie, jeżeli chodzi o grzech. I tutaj rzeczywiście są pewne takie kwestie, gdzie nie ma kompromisów. Natomiast Bóg, im bardziej rośnie nasza miłość do Boga, tym widzę, że zmniejsza się to taka miłość do świata, że te rzeczy naprawdę już mniej pociągają człowieka, im bliżej jest Boga.
Bledną, prawda?
No, dokładnie, dokładnie. I to jest naprawdę taka dobra nowina dla wszystkich tych, którzy chcą tak kochać Boga, bo myślę, że to jest najważniejsza rzecz, żeby mieć w sercu takie pragnienie, żeby pójść tą drogą, żeby kochać Boga z całego serca, a Bóg naprawdę jest wierny i daje człowiekowi światło na tej drodze, jak tą miłość rozwijać. No, tak sobie myślę. <laughs>
To tak.
Amen.
Amen. A jeszcze właśnie dzisiaj w Księdze Powtórzonego Prawa jest też mowa o tym, że Pan Bóg, Mojżesz mówi, że Pan Bóg, znaczy Mojżesz cytuje słowa Boże, nakazuje ci chodzić moimi drogami, miłować Boga, zachowywać Jego nakazy, polecenia, prawa, abyś żył i Pan Bóg ci będzie błogosławił. Czyli z tym też jest związane błogosławieństwo, prawda? Że jeżeli człowiek będzie żył zgodnie z prawem Bożym, zgodnie chodził Jego drogami, znowu tu jest mowa o drogach, to Bóg mu będzie błogosławił.
Mhm.
To jest taka obietnica jeszcze.
Tak, tak. Że nawet jest chyba w liście do Hebrajczyków taki fragment, że ten, kto, że Bogu nie można się podobać bez wiary, bo jakby ten, tak, jako kto szuka Boga, ten musi wierzyć, że Bóg, jak to było?
Istnieje i że wynagradza tych, którzy go szukają.
Którzy go szukają, o.
Hebrajczyków 6:11.
Mhm.
Czyli to też taka wiara, że właśnie znajdziemy to Boże błogosławieństwo i taką pomoc w tej drodze też, że Bóg
Mhm. Mhm.
no, nas nie zostawi.
Jeszcze fragment z dzisiejszej Ewangelii, że kto chce zachować swoje życie, straci je. To może Mikołaj coś byś powiedział? Bo to życie to jest właśnie też chyba z sercem związane, nie? Czyli to ta psychę? Mówiłeś tak? Coś w ostatnim live'ie.
Serce jest trochę bardziej głębsze i prawie, że jest równe duchowi, ale to by trzeba jeszcze przebadać i dokładnie omówić.
Mhm. Mhm.
Nie? Natomiast serce to jest bardziej duch niż dusza, bo Ezechiel na przykład mówi, że tak Bóg przez Ezechiela, że da nam nowe serce i nowego ducha, więc to już mamy przemienione teoretycznie, nie?
Mhm. Aha, i nowego ducha. Mhm. Mhm.
I odnawiać się mamy tylko w swoim myśleniu. Natomiast to, co mi przychodzi na myśl odnośnie tego ostrego cięcia, którego trzeba dokonać w swoim życiu, przypomina mi się
Mhm. Mhm. Jednego czy więcej? <laughs>
najpierw myślę, że jest jedno takie ważne, jest coś takiego jak opcja fundamentalna, tak zwana, czyli co człowiek w najgłębszej części swojej istoty wybiera.
Mhm. Zawrócić. Aha. O.
Czy się po prostu opowiada za Bogiem, czy przeciwko Niemu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to mam na myśli, mówiąc jedno cięcie. I przypomina mi się faraon, któremu nie przeszkadzało, że Izraelici chcą złożyć ofiarę Bogu, tylko mówił, tylko się nie oddalajcie za bardzo, nie, niech to nadal będzie w granicach tu naszego kraju.
A. Mhm. Mhm. Blisko Egiptu dalej.
Nie, więc szatanowi się to bardzo podoba, jeśli my nawet jesteśmy chrześcijanami i tam próbujemy lawirować, ale nadal ja mam krzyż, ja kocham Jezusa, ja czytam Pismo Święte, sam szatan cytuje Pismo Święte Jezusowi, więc się też uczył na pamięć, tak jak ja.
Mhm. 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 Mhm.
<laughs> Nie, więc trzeba uważać. I <clears throat> nie, szatan nie ma problemu z twoim chrześcijaństwem, jeśli ono jest właśnie takie kompromisowe, nie?
Mhm.
Jeśli nie ma tego ostrego,
Wybrania drogi chyba, nie?
całkowitego cięcia, opowiedzenia się za Bogiem i odrzuceniem grzechu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak jest.
Tak jest. No.
Także ten.
<laughs> No, jeszcze mi się tutaj skojarzyło, nie wiem, co o tym sądzicie, bo jeszcze odnośnie tej osoby, która tam pisała komentarze, powołując się na swoje romantyczne doświadczenia, że to było takie wspaniałe, że to w kościele ktoś tam grał Bacha i to był w ogóle bardzo wykształcony, wspaniały człowiek, no i ten człowiek później został drugim mężem tej pani. I to jest tak, pójście w taką ścieżkę to jest właśnie na siłę szukanie tej środkowej drogi, ani nie na prawo, ani nie na lewo, bo dalej ta osoba jakby twierdzi, że jest w kościele i że Pan Bóg to błogosławi. I to mi się skojarzyło z momentem, kiedy była ta uczta taka wyprawiona, co w przypowieści Pan Jezus opowiada, że w pewnym momencie tam się zjawił jakiś człowiek i w szacie, która nie była odpowiednia, i Pan tej uczty się go pyta, jak człowieku, jak ty tu wszedłeś? I ten człowiek oniemiał.
Czyli przychodzi taki moment i tutaj też mieliśmy to doświadczenie, że ta osoba, która właśnie próbowała nam wcisnąć, przekonać nas do tego, że teraz jest inny świat, że teraz Watykan będzie tam kombinował, będzie na pewno jakaś środkowa droga, że w momencie, kiedy myśmy tak mocno, <clears throat> bo też jeszcze osoby komentujące <clears throat> przekonywały ją, że jednak trzeba przestrzegać prawa, że prawo jest jedno, prawo Boże. I ta osoba wycofała wszystkie komentarze, czyli tak jakby też oniemiała, można powiedzieć. Już nie miała nic jakby na usprawiedliwienie, na swoją obronę.
Na swoją obronę. Mhm.
I myślę, że my nie możemy się łudzić, że te nasze jakieś środkowe drogi, że one zostaną pobłogosławione, bo tak nigdy nie będzie.
Mm.
Myślę, że też sami czujemy, że nie jesteśmy do końca szczęśliwi, bo tego naprawdę nie da się porównać. Jak człowiek w końcu uporządkuje swoje życie, jak w końcu zdecyduje się na to tak radykalnie pójść za Panem, to to jest tak... Tego się nie da porównać z niczym. To jest taka radość, takie błogosławieństwo, takie doświadczenie po prostu takiej Bożej miłości, że naprawdę tego się nie da udawać, podrobić, nie?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
No i myślę, że za tym tęskni serce człowieka, nawet jeżeli gdzieś tam człowiek stara się
Mm. Tak, bo widać tą tęsknotę, za pójściem za Bogiem, tylko że często ci bogaci młodzieńcy odchodzą zasmuceni, bo nie chcą.
iść tą drogą.
Po prostu nie chcą czegoś stracić, nie chcą tego swojego jakiegoś tam kawałka życia utracić. Trzymają się po prostu kurczowo czegoś.
Mm.
No.
No to jest trudne, bo to tak jak dzisiaj stanęłyśmy z tymi drzewami, ja tak mówię, ojej, ale to mam tak ciąć, to odrośnie, ale...
<laughs>
<laughs> No a ty tak powiedziałaś, że no, że tam pan z Zielonego Pogotowia mówi, żeby ciąć, ciąć, <laughs> żeby się nie bać.
Tnijcie, nie bójcie się, bo to odrośnie. <laughs>
No i myślę, że nam też trzeba czasem takiej zachęty i mam nadzieję, że ten film też będzie taką zachętą, żeby po prostu ciąć i żeby się nie bać.
Mhm. Mhm. Nie bać się tracić swojego życia, czy jakichś tam kawałeczków życia, bo to nie musi być zaraz całe życie, jakieś tam aspekty tego życia, które wiemy, że nam nie służą, wiemy, że po prostu tracimy to, co najcenniejsze.
Tak.
Nie?
No przede wszystkim ten czas też, który mamy na tym świecie.
No, no, no.
No.
Także chyba tyle.
Tak więc każdy z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być uczniem Jezusa.
O ja. No tak jest.
Łukasza 14:33.
<laughs>
To jest akurat mój ulubiony.
Chwała Panu.
Chwała Panu.
Chwała Panu.
Dzięki, że przyszliście.
Bardzo dziękuję.
Ja też bardzo dziękuję gościom.
Dziękuję za wspólną rozmowę.
<laughs>
Łem.
Rozmawiałem ja, Mikołaj.
<laughs>
Chwała Panu.
Tak się żegnają ludzie w Radio Maryja.
Robimy się. Ops!
Modliła się pani Teresa.
I z wami. Z Bogiem!
Z Panem Bogiem.
Cześć!
<laughs> Do jutra. Do jutra nie wiem.